Mam dzisiaj przyjemność spotkać się z założycielem i właścicielem Stocksoftu, Pawłem Zakrzewskim. Witaj, Pawle.
Witaj, Monika, bardzo mi miło.
Porozmawiamy?
Bardzo chętnie.
Paweł, powiedz, skąd ty się wziąłeś?
Jestem absolwentem francuskiej technologicznej uczelni École Nationale Supérieure de Télécommunications i 15 lat temu trafiłem do firmy amerykańskiej, notowanej zresztą na Nasdaq, na giełdzie Nasdaq. I od tej firmy pierwszy raz dostałem akcję jako pracownik, bo większość Amerykanów, którzy pracują w amerykańskich firmach, dostają również akcje. I to mnie zainspirowało, zacząłem się tym interesować, uczyć. I jak już wróciłem do Polski, to założyliśmy taką nieformalną grupę znajomych, w której się spotykaliśmy i analizowaliśmy rynek, natomiast każdy inwestował na własną rękę na tym rynku.
No dobrze, ale od grupy przyjaciół do firmy jednak jeszcze jest kawałek.
To była trochę konieczność, ponieważ obecnie grupa nasza liczy 600 osób, więc koniecznością było to zorganizować. Też wiele osób jest nowych, które dołącza, chcą się tego wszystkiego nauczyć, dojść do naszego poziomu, więc oferujemy również szkolenia, narzędzia, spotykamy się 2 razy w tygodniu. No i w tym celu też zatrudniliśmy, w tej chwili zatrudniamy 8 osób, które w zasadzie nam pomagają się zorganizować, tak najkrócej mówiąc.
A dlaczego giełda amerykańska, powiedz? Jest tyle giełd na świecie.
No jest to najstarsza giełda na świecie, jest to giełda o ogromnej różnorodności spółek, czyli mamy takie, które są bardzo dynamiczne, pozwalają bardzo dużo zarobić i takie, które są bardzo stabilne, czyli pozwalają na takie inwestycje długoterminowe. Też warto wiedzieć, że w Ameryce ponad 2000 spółek wypłaca regularnie dywidendę. Są to zwykle dywidendy wypłacane kwartalnie.
Czyli w ten sposób można na nich zarobić.
W ten sposób można nie tylko zarobić, ale też można robić to w taki sposób ciągły i systematyczny.
Ile trzeba mieć pieniędzy, żeby zacząć inwestycje dzięki waszej spółce?
W zasadzie nie ma żadnych ograniczeń ani górnych, ani dolnych, natomiast z doświadczenia większość osób zaczyna z kapitałem około 10 tysięcy dolarów. Czasami jest to trochę mniej, ale też część osób ma naprawdę poważny kapitał rzędu nawet kilku milionów dolarów. Dla nich też jest miejsce, bo na rynku amerykańskim jest sporo spółek bardzo dużych, bardzo stabilnych, które gwarantują pewną przewidywalność. I myślę, że też warto dodać, że każdy z naszych uczestników, naszej społeczności inwestuje na własną rękę, czyli inwestuje własny kapitał, robi to według własnego uznania i my nie zarządzamy czyimś kapitałem, nie bierzemy od nikogo pieniędzy, prawda?
Bardzo ci dziękuję, Pawle.
Dziękuję bardzo.